Znajdujemy się w Miejskim Domu Kultury Południe w Piotrowicach i za chwilę rozpocznie się wernisaż wystawy ekologicznej Opowieść o Matce Naturze. Zaprosiliśmy do udziału w projekcie wielu twórców sztuk wizualnych, którzy chętnie wzięli w nim udział.
Natomiast my w tym roku chcieliśmy zrobić coś innego, coś zupełnie nowatorskiego, czego wcześniej nie było.
Praca jest zrobiona z materiałów wtórnych, czyli my dbamy o środowisko i nie wyrzucamy śmieci.
Od nas zależy, czy to, co widzimy na horyzoncie tutaj w tym obrazie, to będzie jakaś łuna zagłady, czy może zza chmur wychodzi jakaś jutrzenka pełna nadziei.
Etnobotaniką, czyli związkami człowieka i rośliny.